Widzicie tam daleko? To jest... Są też wiatraki, ale tam jest huta KGHM-u. Tam są dwie huty KGHM-u, Huta Miedzi Głogów. I tam się przerabia rudę na miedź. Również odzyskuje się srebro, złoto. Czy sądzicie, że pozwolą wygasić hutę, jeżeli będzie zagrożenie powodziowe? Odpowiedzcie sobie na to pytanie. Według mnie nie, bo wtedy by skoczyły na przykład ceny miedzi na świecie. Tak? Skoczyłyby ceny miedzi na świecie i do tego nie można dopuścić. To co się stanie? Wodę się puści na tamtą stronę, czyli zaleje się miejscowość. Takie są fakty. Oby się to nie stało. Ale tak się właśnie dzieje. I tego są świadomi mieszkańcy.